No witajcie, moi drodzy. Dzisiaj nagram dla Was właściwie odpowiedź na pytanie jednej osoby, dlaczego oczyszczanie wodą z cudzych napięć jest tak ważne. A w oddali możecie słyszeć i chrapanie mego psa, i straszny szum wiatru. Woda to nie jest tylko żywioł. To jest żywa pamięć naszej energii. Woda nie tylko tak jakby chłonie, przetwarza, rozpuszcza i uzdrawia, ale każda kropla, która spływa po naszym ciele, niesie w sobie mądrość natury. Uczy nas, jak puszczać to, co już nam nie służy. Kiedy żyjemy blisko innych ludzi, wchodzimy często z nimi w taki emocjonalny kontakt. Współodczuwamy, troszczymy się, czasem nieświadomie przejmujemy ich lęki, złość, napięcie. Z miłości, ze współczucia, z chęci pomocy i nawet nie zauważamy, że nasze własne ciało staje się cięższe, a serce bardziej zmęczone. Właśnie warto sięgnąć po oczyszczającą moc wody, bo woda rozpuszcza emocjonalne napięcia, które często nie są nasze. Odcina energetyczne przywiązania, które zaburzają równowagę. Przynosi ukojenie dla ciała, duszy i umysłu. Przywraca przepływ i lekkość w aurze. Woda działa nie tylko fizycznie, ale też energetycznie. Jest jak lustro, w którym nasze emocje mogą się odbić, odpłynąć. Gdy z intencją myjemy ciało, zanurzamy dłonie w wodzie, bierzemy prysznic po trudnym dniu, pozwalamy, by nasza energia znów była tylko nasza. Nie chodzi tutaj o odcinanie się od świata. Chodzi o powrót do siebie. Bo dopiero wtedy, gdy jesteśmy czyści energetycznie, możemy prawdziwie kochać, czuć, tworzyć i żyć w harmonii. Dlatego oczyszczanie wodą to nie tylko rytuał ucieczki, ale akt takiej miłości do siebie. To cicha taka rozmowa z własną duszą, która mówi nam: już dobrze, nie musisz dźwigać niczego więcej, oddaj to wodzie. Po takim oczyszczeniu czujemy się lżejsze, jaśniejsze, spokojniejsze. Myśli stają się klarowne, ciało oddycha, a serce odzyskuje naturalny rytm. Energia znów płynie swobodnie, miękko, z wdzięcznością. Dlatego bardzo ważne jest oczyszczanie się z napięć i cudzej energii. Wracanie do siebie, jesteś spokojem. Woda zawsze pamięta i zawsze wie, jak uzdrowić. Jeżeli masz pytania, napisz do mnie. Pozdrawiam.